Słowo Boże przeznaczone w liturgii Kościoła Powszechnego na dzień dzisiejszy ukazuje nam w pierwszym czytaniu Boga, który jest miłością, a w Ewangelii Jezusa, który objawia swoją moc, rozmnażając chleb. Pragnie nasycić duszę i ciało człowieka. Odnosimy te słowa Pisma Świętego do sytuacji, w której jesteśmy. Odnosimy je do osoby ojca Jeremiasza, odnosimy je do samych siebie. Miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga. Ileż to razy te właśnie słowa ojciec Jeremiasz czytał swym dobitnym głosem i nauczał uczciwie i rzetelnie, jak to mawiał, czy to z ambony, czy to na salce katechetycznej, bo przez wiele lat swego kapłańskiego życia był katechetą. Nauczał, że Bóg jest miłością. Wyobrażam sobie, jak korzystając z instrumentów muzycznych, którymi się posługiwał, fisharmonii, akordeonu, organów, pianina, uczył znanej w tym czasie pieśni Bóg jest miłością, zbawieniem darzy i kocha bardzo nas, dzieci swe. Zapamiętajmy i my dzisiaj z Jego pogrzebu i weźmy sobie do serca to przesłanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła, iż w tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Szczególnie mówi nam o tym obecny czas Bożego Narodzenia, w którym jeszcze jesteśmy, a w którym Pan powołał do siebie ojca Jeremiasza. To wymowne, że swoją ostatnią mszę świętą odprawił w dzień Wigilii Bożego Narodzenia. Że w samo Boże Narodzenie wieczorem Kiedy zaczęło się jego powolne odchodzenie, został zaopatrzony sakramentami świętymi. Że dwukrotnie przy jego łóżku sprawowana była Najświętsza Ofiara. Że przez kolejne dni oktawy Narodzenia Pańskiego mógł doświadczać codziennego przychodzenia Pana Jezusa do niego w Komunii Świętej. Że był otoczony modlitwą i czuwaniem braci oraz czułą troską i opieką siostry pielęgniarki Bogusi, wręcz taką jak córki wobec ojca, która podtrzymuje płonącą gromnicę w jego ręce w momencie ostatniego tchnienia o godzinie dziesiątej minut dwanaście w ostatnim dniu roku. W tym wszystkim właśnie przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Razem z bratem Mateuszem staraliśmy się zapisywać słowa ojca Jeremiasza z ostatnich dni jego życia. Umieram. Dziękuję Wam za wszystko, co dobre. Nie bójcie się. Pracujcie sumiennie i uczciwie. Potrzeba kapłanów w każdym wieku, młodszych i starszych. Żyjcie dobrze. W imię Chrystusa, z Panem Bogiem. Amen. Alleluja. Później mówił już tylko urywane słowa. Idziemy do domu. Puśćcie mnie. Już przyjdź. Idę, idę. W naszym zakonnym gronie niektórzy nazywali ojca Jeremiasza dziadkiem, inni darzyli go zacnym tytułem proroka.
Przy różnych okazjach on sam też nawiązywał do tekstu z księgi proroka Jeremiasza: Uwiodłeś mnie, Panie, a ja pozwoliłem się uwieść. Ale dalej wołał: daj mi swojej siły, daj mi moc, bądź ze mną, abym mógł wykonać to, co mi nakazałeś. I tak dochodzimy do dzisiejszej Ewangelii. Na wzór Pana Jezusa ojciec Jeremiasz starał się być jako kapłan pasterzem dla owiec. Tak jak Jezus rozmnożył chleb na pustkowiu, tak on był narzędziem w jego ręku, by rozmnażać chleb eucharystyczny na ołtarzu Pana przez pięćdziesiąt osiem lat swego kapłaństwa. W jednym z kazań mówił o tym, że kapłan albo jest wierny, albo niewierny. Albo jest święty, albo nieświęty. Albo jest rozmodlony, albo nierozmodlony. Ma głosić Ewangelię czystą, święte rzeczy święcie wykonywać. Ktoś słusznie zauważył, że ojciec Jeremiasz był kapłanem, który mówił z ambony prawdę, prosto i dosadnie. Nie miałem nigdy żadnych kryzysów. Zresztą nie było na to czasu. Gdy człowiek miał trzydzieści godzin katechezy i wiele innych zadań duszpasterskich, to ledwo na nogach stał. Urodził się pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w Kobylu, na terenie diecezji tarnowskiej. Rodzice Jan i Aniela dali mu na imię Ignacy. Miejscem chrztu była parafia rzymskokatolicka pod wezwaniem świętego Wojciecha, biskupa i męczennika w Starym Wiśniczu. Miał jedenaścioro rodzeństwa, pięć sióstr i sześciu braci, z którego pozostały jeszcze dwie siostry, Stanisława i Janina.
Lubiłem chodzić do kościoła, ale ministrantem nie byłem. Po ukończeniu szkoły powszechnej i po zakończeniu drugiej wojny światowej wyjechał w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do Gdańska, gdzie pracował najpierw w Biurze Odbudowy Portu, a później w zarządzie miasta. Któregoś dnia przeczytałem ogłoszenie w Dzienniku Bałtyckim, że księża Pallotyni w Chełmie otworzyli zakład spóźnionych powołań kapłańskich, czyli takie niższe seminarium. Pomyślałem, że to miejsce dla mnie. Napisałem list, a oni kazali mi przyjechać. Później studiował w Wyższym Seminarium Duchownym Księży Pallotynów w Ołtarzewie koło Warszawy, z którego po trzech latach z powodów zdrowotnych musiał zrezygnować. Na rok powrócił do rodzinnej miejscowości. Następnie w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem pracował w Legnicy jako asystent pocztowy oraz w wojsku. Myśl o kapłaństwie jednak go nie opuszczała. Pewien kapłan, artysta pochodzący z mojej parafii, który studiował w Warszawie i mieszkał u kapucynów, powiedział: gdzie się będziesz włóczył po innych seminariach? Idź do kapucynów. Zdecydowałem się pójść, choć znałem ich tylko z widzenia. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym wstąpił do kapucynów i rozpoczął nowicjat pod kierunkiem ojca Zygmunta Nestorowskiego. Swoją drogą warto zauważyć, że właśnie dzięki ojcu Zygmuntowi kapucyni w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym osiedlili się w Nowej Soli. Po rocznym nowicjacie, gdzie otrzymał zakonne imię Jeremiasz, złożył pierwszą profesję zakonną. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy przebywał w klasztorze krakowskim, gdzie odbywał formację ponowicjacką oraz uzupełniał studia teologiczne.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku złożył śluby wieczyste, a święcenia kapłańskie przyjął z rąk biskupa Jana Groblickie, Juliana Groblickiego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Pierwszą posługę duszpasterza i katechety rozpoczął w lipcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku we Wrocławiu. Po niespełna roku, ze względu na pilną potrzebę apostolską na północy kraju, został przeniesiony do Gdańska. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siódmy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden posługiwał w Pile. trzydziestego pierwszego lipca wspomnianego roku został skierowany na Śląsk, do Bytomia, gdzie najpierw był katechetą i wikarym, a następnie przełożonym i administratorem parafii pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego. Później posługiwał w Wałczu, Pile, Wołczynie, Kielcach i ponownie w Pile, aż trzykrotnie w mojej rodzinnej parafii, o której mówił, że jest jego ulubioną placówką. Stąd znałem go od moich lat szkolnych. Aż pierwszego lipca dwa tysiące drugiego roku przywiódł go Pan Bóg do Nowej Soli. I tu już pozostał do końca. Dokładnie dziewiętnaście lat i sześć miesięcy. Powiedzieli, że jestem potrzebny i jestem. Spowiadam, msze święte odprawiam, kazania gadam i jak jest napisane na domofonie, zajmuję się też kancelarią parafialną, więc do mnie dzwonią od rana do wieczora. Spowiadam też kapłanów z dekanatu i siostry Elżbietanki, chleba za darmo nie jem. Skoro mnie wyświęcili, to po to, żebym coś robił w kościele. Jak wytrwać w kapłaństwie? No jak? Tak samo jak w małżeństwie. Jeśli człowiek uczciwie się modli, spowiada i robi to, co do niego należy, to mimo różnych pokus wytrwa, bo Pan Jezus mu pomoże. Pan Jezus powiedział bardzo wyraźnie, beze mnie nic nie możecie.
Prorok Jeremiasz mówi nam także i dzisiaj: uwiodłeś mnie, Panie, a ja pozwoliłem się uwieść. Pozwoliłem. To znaczy podjąłem decyzję, że się zgadzam na tę miłość. Choć konsekwencje tego bywają czasem trudne. Jednak trzeba toczyć w sobie walkę o wierność tej decyzji, bo na tym właśnie polega miłość. Miłość jest możliwa tylko w wolności. A wolność objawia się wtedy, kiedy mogę podjąć decyzję, chcę lub nie chcę. Kapłaństwo to oczywiście dar Pana Boga, ale też i decyzja wolnego człowieka. Chcę iść za moim mistrzem, to znaczy chcę kochać. I takie właśnie było życie ojca Jeremiasza, gdy chodzi o sprawy Boże. A prywatnie pisał ptaszki, grał i śpiewał, robił dekoracje, własnoręcznie sobie szył, chociażby ten brązowy biret, który nosił. Po swojemu skracał, cerował, przerabiał, ale on po prostu był. Jest też autorem pewnego utworu, do którego napisał zarówno słowa, jak i melodię w tonacji a-moll pod tytułem Pamiętaj. Do Ciebie wołam, jak ten łotr. Pamiętaj o mnie, gdy przybędziesz do raju. Pamiętaj o mnie, Zbawco mój. Wyznaję grzechy przed Tobą. Uznaję Cię Bogiem mym, Królu na krzyżu w ciernia koronie. Gdy oczy moje zamknę już, niech dusza moja ujrzy Cię, wzrusz się jej nędzą, wzrusz się, wzrusz. Weź ją w ramiona Jezusowe. Gdy przeraźliwy trąby głos na sąd ostatni wezwie mnie, postaw po prawej stronie swej, abym na wieki wielbił Cię. Pamiętaj, ja błagam Cię. Pamiętaj, ja błagam Cię.
Niech zatem spełni się teraz to pragnienie ojca Jeremiasza, które wyraził zapisem tych słów i nut, czyniąc je swoją modlitwą. Po jego śmierci napisano: odszedł do radości nieba. Miłość go pochłonęła i przyjęła. Zasidł zastęp zbawionych. Wszedł z radością do domu swego Ojca. Pan przyjął go do swojej chwały. Jest już tam, dokąd my wszyscy zmierzamy. Po ludzku będzie nam go brakować, choć wierzę, że będzie za nami modlić się u Pana. Ojcze Jeremiaszu, spotkajmy się w niebie.